Idziemy do Grzegorza. Wiecie jakiego Grzegorza? Tego, co ma pomnik w Nin. Jesteśmy w Splicie. Bardzo dużo ludzi, dużo wycieczek zorganizowanych. O, to akurat nie, akurat nie polska wycieczka, bo tam szła. Po prawej widzimy Marko, a tu jakiś stomatolog. A my pójdziemy tu, co? Słuchajcie, ceny w Splicie, jeśli chodzi o restaurację, to jedne z wyższych. Split ma swój klimat. Fajnie tu przyjechać, posiedzieć, wypić piwko, winko albo kawę, albo coś zjeść. O, tu jest jakaś taka cisza, a tam przy marinie po prostu to jest jakiś kosmos. Piękne te uliczki. O, takie knajpeczki, sałatki jedenaście czternaście euro. Jakaś wystawa. No i my pójdziemy w lewo. Poszliśmy w prawo. Idziemy do Grzegorza. Chyba tu w prawo i w lewo. Albo tu pójdziemy. Dobra, zobaczymy. Albo tu chyba, nie wiem, czy tu w rogu nie jest przejście, ale ta kolumna nie, nie będzie na bank. Nie, tu nie ma przejścia. Tam musimy iść, o. Tu jakieś hamburgery.
Benetton. Pamiętasz koszulki Benetton? No nie chce mi się wierzyć, że jest tyle ludzi. O, tu jest ta główna ulica. Tu jest ten targ rybny po prawej. To jest ta główna ulica. No właśnie nawet czuć ryb, ryby. To taki paskudny blok, patrzcie. Jakie dziadostwo. Powinni to przykryć plandeką. O. A po lewej będzie sklep Zara. Kiedyś tu kolega kupił. Co on to kupił? Coś tu kupił, jakiegoś hamburgera czy coś. I powiem wam, ugryzł i wyrzucił. Takie paskudztwo było. A, i tu jest ten plac, o którym wam mówiłem albo nie, na którym są koncerty. Za tym placem mamy samochód. zero osiemdziesiąt euro. O kurczę, już to zaraz mi tu coś usłyszy YouTube i, i będą dymy znowu, że tam grają. Trogirska ulica. Kiedyś tu byliśmy chyba, tak, w maju. I powiem wam, też akurat padał, bardzo ślisko jest na tych płytkach. Była już ta Zara, czy nie? Czy ona będzie dopiero i będzie przed nami po lewej. O i tam za tą wieżą będzie gdzieś Grzegorz. Tam jest taki park fajny też. Tu też kiedyś samochód mieliśmy po lewej, za tym budynkiem. A nawet nie wiem, czy, czy tam wtedy był płatny parking, czy nie. O, macie Zarę. Czy to ja nie jestem fanem tego sklepu, ale znajoma lubi go. Dlatego jakoś go tak pamiętam.
Powiem wam, jest bardzo ciepło. Nie wiem, ile jest stopni, ale wczoraj w Makarskiej temperatura była trzydzieści. Mam zdjęcie. I tu się jakoś wychodziło. W lewo albo do góry, albo tu w prawo i do góry. Betty idzie, idzie, maszeruje. Myślę, że dobrze. Tak, bo tu są te mury. On gdzieś jest przy tych murach. Nie, to nie są te mury znowu. Nie wiem, czy za daleko nie poszliśmy. Chyba tam to było gdzieś. No powiem wam, że coś mi się wydaje, że za daleko poszedłem chyba. Tu chyba. Bo z tej strony jeszcze nie szedłem do niego. No tu musi gdzieś być. Pobłądziłem. Aha, on będzie bardziej na prawo. Tam był ten park przecież. On był przy tym parku. Ja pierniczę, gdzie ja tu idę. Także nie róbcie tego w domu. Nie zawsze się idzie śladami Lecha. Betty powie, że zwariowałem. Miałem tam skręcić przed tym placem w prawo. Na tysiąc procent. No ale dawno nie byłem w Splicie. Nie wiem, czy nie trzy lata. Ten czas tak leci. Na pewno w tamtym roku nie byłem. O, tu zaczyna się ten park. Wszystkie drogi prowadzą do Grzegorza. I to będzie w prawo i w lewo. Jakieś muszysko świńskie. Wow, ale górka. O, i tu jest ten mur. Trzeba iść w lewo. Kurczę, muchy mnie atakują. Chyba wyczuły pot.
Tylko nie za tym murem, czy przed tym murem? Chyba pójdziemy w lewo i w prawo. No widzicie, jedna uliczka w inną stronę. Nie, my tu pójdziemy. Betty kręci głową. Nie dowierza, gdzie ona idzie za mną. Poniosło mnie. A tam jest ten park. O. Też nigdy w nim nie byłem. Tylko kurczę, martwi mnie, że on jest tak wysoko. O. I tu się te stare mury zaczynają. Trochę za daleko poszliśmy. I przed tą budowlą w lewo. Pokażę wam Grzegorza. Kurczę, już dziesięć minut filmu. Ciekawe, jak to wytrzyma to oglądanie. Ludzie dzisiaj nie mają czasu, śpieszą się wszędzie. Zamiast odpocząć, włączyć sobie Lecha, w drugiej ręce zimny Lech i popatrzeć. O, i zaraz wam pokażę Grzegorza. No, za daleko polez-, polazłem. Ale powiem wam, że kiedyś to też szukałem. Znowu z innej strony. A myśmy go tak blisko byli. Tylko z GoPro. Tam on jest, patrzcie. Tam jest Grzegorz. Co to jeszcze nie widać. Nie widać go przez te drzewa. Pokażę wam go i się wyłączam. Przyspieszyłem. Tam go trzeba za palec pomasować. I wtedy spełni się, że przyjedziecie tu znowu za miesiąc. O, a tam co? Tego jeszcze nie widziałem w środku. Grzegorzu, gdzie jesteś? Takie kółka robimy. O, jest Grzegorz. Widzicie Grzegorza? Tu jest Grzegorz. No, tu jest ta brama. Myśmy skręcili w mieście dwa razy w prawo, to byśmy tędy wyszli i tędy będziemy wracać. W dół i w stronę mariny. O, i tu jest Grzegorz. Taki sam jak w Nin. Zobaczcie, paluch. Widzicie jaki paluch? Jest ten paluch. Ale gorący ten paluch. Grzegorz chyba ma temperaturę.
I na tym kończymy Split. Pozdro.